Witajcie, kochani. Niestety z ciemnym ekranem, bo nie mam siły wyjść do ogrodu. Dzisiaj na szczęście nie ma święta za płotem, więc w domu też mogę nagrać. I no, wydarzyło się sporo istotnych rzeczy, o których warto byłoby wspomnieć i warto by było je wyjaśnić. Dlatego, że jeśli także przekazuje nam się wiadomości, to bardzo często nie możemy nawet ich dobrze zrozumieć, ponieważ to są wycinkowe obrazy i możemy interpretować je nawet niezgodnie z rzeczywistością. No, we Włoszech jest dużo takich tematów, ale wybaczcie, ja ze względu na problemy zdrowotne omówię na razie to, co jest bardzo ważne z punktu widzenia sytuacji, jaką widzimy na polskich ulicach, a mianowicie na zmniejszającą się ilość ludzi w typie tradycyjnych Polaków. Także mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. Chciałabym uniknąć dalszych represji, ale chciałam po prostu powiedzieć i powiedzieć, o co chodzi. Otóż właściwie wszystkie włoskie media i te państwowe, rządowe, jak i niezależne, są zbulwersowane obchodami święta, które się nazywa Aszura i które to obchody miały miejsce we wszystkich większych włoskich miastach, takich jak Rzym czy Mediolan. Otóż Aszura po arabsku oznacza dziesiątkę. Jest to dziesiąty miejsc miesiąca Muharram w tak zwanym islamskim kalendarzu księżycowym, czyli tym kalendarzu, który muzułmanów obowiązuje. I jest to jeden, jedno z największych, najważniejszych świąt dla szyitów, a także bardzo ważny dzień postów dla niektórych odłamów sunnitów. Ja postaram się Wam z grubsza w kilku słowach wytłumaczyć, jakie są różnice, ale na razie najważniejsze. Otóż ten dzień to jest dzień żałoby po śmierci imama Husajna, a więc wnuka Mahometa, który zginął w roku sześćset osiemdziesiątym w bitwie pod Karbalą, zamordowany przez wojska kalifa Umajjadów. Dla szyitów Husajn symbolizuje męczeństwo, opór wobec tyranii i walkę o sprawiedliwość. Obchody Aszury są dość charakterystyczne, obejmują procesje, takie zbiorowe lamenty, a nawet rytualne biczowanie. W niektórych regionach, takich jak Pakistan, gdzie szyitów jest stosunkowo dużo, rekonstruuje się w bardzo widowiskowy sposób całą bitwę pod Karbalą. I tu trzeba przyznać, że I podkreślić, że islam, a szczególnie religia szyicka, wymaga takiego oddzielenia obu płci. I to, co było widać we Włoszech, wywo- wywołało bardzo silną reakcję. A mianowicie podczas takich obchodów kobiety często są odgrodzone, po prostu są zamknięte w czymś w rodzaju zagrody. Bardzo często zagroda ma ta dodatkowo ściany zrobione z ciemnej tkaniny, także kobiety po prostu są wyraźnie oddzielane i nie mają prawa uczestniczyć w obchodach razem z mężczyznami. Także to właśnie było widać we Włoszech. I, i ja tutaj jako miniaturkę daję właśnie zdjęcie, które zostało zrobione. Możecie to zobaczyć na własne oczy, bowiem nie musicie mi wierzyć i warto, żebyście odpowiedzieli sobie na pytanie, czy rzeczywiście chcecie takiego publicznego obchodzenia świąt obcych nam religii i szczególnie w świetle y, tradycji polskich, a chociażby walki y, na dzikich polach, prawda? Także y, tutaj we Włoszech na to zwrócono szczególną uwagę i zwróćcie uwagę, ile jest osób, na ile osób wyszło na ulicę. Podobnie zresztą jak w Irlandii, gdzie nazwijmy to lokalsi wystąpili z przeciwstawiającą się takim obchodom, obchodom, manifestacjom, po prostu z banerami, na których był napis Irlandia jest chrześcijańska, Irlandia dla Irlandczyków. No możemy to różnie komentować, ale niemniej jednak takie rzeczy mają miejsce. Dla sunnitów Aszura jest również dniem świętym, ale jest to raczej dzień postu. Według tradycji Mahomet pościł tego dnia na pamiątkę ocalenia Mojżesza i Izraelitów przed faraonem. Nie widać tu takich oznak żałoby ani lamentów jak u szyitów i obchody są, obcho- są bardziej kameralne, możemy powiedzieć. I teraz właściwie warto by zastanowić się, dlaczego te obchody są takie, jakbyśmy to mogli powiedzieć, bardzo widowiskowe. Otóż jest to właściwie związane z takimi ogromnymi różnicami w pojęciu, jeśli chodzi o różnicę między islamem a europejską koncepcją państwowości.
Bo po pierwsze, zwróćmy uwagę, że islam nie uznaje w ogóle pojęcia świeckiego państwa narodowego. Według islamu coś takiego w ogóle nie istnieje. Europejska natomiast koncepcja państwowości, która no, utrwaliła się od czasów, od, dokładnie od roku tysiąc sześćset czterdziestego ósmego, od tradycji westfalskich, opiera się na suwerennym państwie narodowym, granicach terytorialnych i lojalności przede wszystkim wobec rządu narodowego. Natomiast w islamie praktycznie nie istnieje pojęcie narodu. Coś takiego nie istnieje, gdyż podstawową wspólnotą nie są ani naród, ani państwo, lecz umma, czyli wspólnota religijna, wspólnota wiernych, która łączy ludzi bez względu na ich narodowość, kolor skóry, język czy nawet granice polityczne. Umma ma charakter ponadpaństwowy i teocentryczny, czyli opiera się przede wszystkim na religii i jest, polega na jednoczeniu ludzi poprzez wiarę wspólną i szariat, czyli system praw i obowiązków, który praktycznie normalizuje życie wszystkich wyznawców proroka. A natomiast instytucje świeckie praktycznie nie mają znaczenia i według zasady prawo religijne zawsze ma pierwszeństwo przed prawem świeckim. Czyli możemy powiedzieć, że teologia w tym przypadku zastępuje konstytucję. Także suwerenność, która w pojęciu państw demokratycznych, europejskich, jest to, są to rządy ludu, tak jak rozumieli to starożytni Grecy, od demos lud, kratos władza. Natomiast według islamu wszelka suwerenność należy tylko i wyłącznie do Allaha. Natomiast państwo nie jest samoistnym bytem, jest tylko narzędziem do realizacji tak zwanego Bożego Prawa. I tutaj trzeba stwierdzić, że koncepcje demokracji liberalnej uwzględniające zarówno pluralizm światopoglądowy czy laickość z punktu widzenia ortodoksyjnego islamu są po prostu nieakceptowalne bądź wymagają likwidacji niejako z obowiązku przez każdego wierzącego.
I tutaj warto powiedzieć, w jaki sposób jest podzielony świat w islamie. Świat w islamie nie jest podzielony według granic państw. Właściwie można powiedzieć, że istnieją dwa terytoria. Jedno, które się nazywa Dar al-Islam, czyli Dom Islamu. Są to terytoria, gdzie już rządzi prawo szariatu i gdzie muzułmanie mogą realizować swoją wizję świata, ponieważ nie możemy islamu nazwać religią, na to zwracam uwagę. I co ciekawe, obowiązek wspierania tej wspólnoty ma każdy y, muzułmanin i nie tylko, powiedzmy sobie, finansowo, ale również politycznie i militarnie. I warto zwrócić na to uwagę, gdyż według islamu Mahomet obiecał swoim wyznawcom cały świat. I dlatego ich obowiązkiem jest walka o to, aby rzeczywiście Dar al-Islam objął cały świat. Natomiast drugie terytorium, niejako przeciwstawne do Dar al-Islam, to jest Dar al-Harb, czyli tak zwany dom wojny, tak należałoby to przetłumaczyć. I są to tak zwane terytoria niewiernych, czyli kafir, to jest właśnie określenie ludzi niewyznających islamu, gdzie nie obowiązuje prawo szariatu, czyli gdzie nie obowiązuje według muzułmanów wola Boga. I według tradycji religijnej są to obszary, które powinny być przedmiotem działania dżihadu, czy to dżihadu militarnego, czy też propagandowego, czy też gospodarczego, czy wreszcie demograficznego. Oczywiście niektórzy stwierdzają, że mogą istnieć pojęcia takie pośrednie, ale nie jest to do końca prawda. Mówi się o istnieniu tak zwanego Dar al-Ahd, czyli dom traktatu. Jeśli istnieją pewnego rodzaju umowy między państwami, gdzie wyznaje się islam, a państwami, gdzie wyznaje się inne religie, ale po pierwsze mają one charakter tymczasowy, a po drugie zakładają podrzędność tych terytoriów, poddanie ich docelowo władzy religijnej.
No i jakie z tego wynikają konsekwencje geopolityczne i społeczne? A przede wszystkim jedna podstawowa. Otóż islam nigdy, póki będzie islamem, nie będzie się integrował w ramach świeckich państw, gdyż obywatel nie przynależy do państwa, przynależy do wspólnoty religijnej, która to sprawia, że jego lojalność wobec rządu świeckiego może być tylko warunkowa albo tymczasowa, natomiast lojalność wobec wspólnoty religijnej jest absolutna. I tutaj trzeba przyznać, że konflikty tożsamościowe w Europie, szczególnie tam, gdzie procent wyznawców islamu jest bardzo duży, są właściwie coraz większe, gdyż związane są także z przestrzeganiem prawa takiego jak zasady dziedziczenia, małżeństwo, ubiór czy edukacja chociażby. I z tego powodu wydaje mi się, że podstawowym błędem i podstawowym zakłamywaniem rzeczywistości jest określanie islamu jako religii, gdyż w istocie jest to system totalny bądź nawet totalitarny, który obejmuje zarówno religię, politykę, edukację, prawo i, i normy społeczne. I tutaj trzeba stwierdzić, że o ile większość państw europejskich, w tym sama Unia, ma podstawę rozdziału religii od państwa, czyli zakłada się laickość państwa, w islamie tego nie ma i nie może być. Także y, jeśli y, wyznawca islamu praktykujący mówi, że on się z tym pogodził, to jest po prostu nieprawda. No, przy czym podkreślam, że istnieje możliwość oszukiwania niewiernych, która jest sankcjonowana przez religi-, przez system, powiedzmy. I tutaj właściwie możemy to wszystko podsumować pytaniem. Czy istnieje w ogóle możliwość, aby pogodzić klasyczny islam z ideą pluralizmu, wolności sumienia i praw mniejszości, które są przynajmniej teoretycznie fundamentem istnienia państw zachodnich? I zadajmy sobie kilka pytań, czy możliwa jest pełna integracja społeczności islamskich w ramach obecnie funkcjonujących struktur zachodnich, czy w ogóle laickich państw narodowych? Czy pluralizm jako podstawa istnienia współczesnej demokracji zakłada tolerancję dla ideologii, która nie uznaje pluralizmu?
I y, jakie konsekwencje może mieć brak wspólnego zrozumienia takich pojęć jak państwo czy prawo, a wreszcie społeczeństwo obywatelskie. No cóż, postaram się opowiedzieć Wam o tym następnym razem. Na razie chciałam tylko powiedzieć, że na północy Włoch obywatele dostają w tej chwili y, przez pocztę, którą oczywiście ktoś odpłaca, specjalne ulotki, które mówią: zrealizujesz się tylko wtedy, kiedy będziesz muzułmaninem. Czy rozważyłeś możliwość przejścia na islam? Jest to w języku włoskim. Właściwie akcja ta jest na bardzo szeroką skalę. Nakłady na jej prowadzenie no, musiały obejmować no, przynajmniej miliony euro. Także na dzisiaj to wszystko. Spojrzyjcie na miniaturkę i zastanówcie się, czy chcecie czegoś takiego w Polsce.